Tradycją przyznawania nagrody Promotio Urbis, proszę Państwa, są Dni Czechowic-Dziedzic. Z wyjątkiem tych ostatnich dwóch lat, kiedy ich nie było, takiej nagrody nie przyznawaliśmy. Dziś wracamy do tej tradycji, bardzo się z tego faktu cieszymy. Zrezygnuję, proszę Państwa, jako przewodniczący kapituły, która przyznaje tę nagrodę, z odczytywania uzasadnienia. Pozwolicie Państwo, ze względu też na niesprzyjające okoliczności pogodowe i tak dalej, parę słów, które uważam, że powinniście, drodzy Państwo, usłyszeć, bo nie wszyscy o tym wiedzą, a w uzasadnieniu tego nie ma. Proszę Państwa, Laureat to jest organizacja sportowa, która działa niewiele ponad dziesięć lat w formie stowarzyszenia, a praktycznie powstała z inicjatywy władz samorządowych Czechowic-Dziedzic. To było w dwa tysiące dziesiątym roku, dwa tysiące jedenastym już oficjalnie rozpoczęła swoją działalność wpisem do K R S-u, ale to, co jest najważniejsze, to przede wszystkim organizacja ta sportowa została powołana jako swoiste koło ratunkowe, po to tylko, żeby uratować klub, który miał realną groźbę likwidacji po wielu dziesięciu latach jakże chlubnej tradycji naszej dyscypliny sportowej, o której zaraz powiem. Tak się, proszę Państwa, powołało tę organizację sportową po to, żeby stworzyć alternatywę dla chętnych do uprawiania pewnej dyscypliny sportowej, która jest naszą chlubą. Mówię, proszę Państwa, o kajakach. Z uwagi na fakt, że klub Górnik, w którym sekcja kajakowa przez wiele lat działała i przynosiła nam chlubę i radość, uznanie, wielu przecież olimpijczyków i medalistów olimpijskich z tego klubu, z naszego miasta się wywodzi, miała realną groźbę likwidacji. Nie chcieliśmy dopuścić do pogrzebania właśnie tej sekcji kajakowej. Dlatego też, powołując Miejski Klub Sportowy, daliśmy alternatywę, czyli to swoiste koło ratunkowe było po to, żeby nie konkurować z innymi sekcjami, ale po to, żeby uratować czechowickie kajaki. Laureatem jest Miejski Klub Sportowy, proszę Państwa, sekcją kajakową, sekcją tenisa stołowego, odnoszące coraz większe sukcesy, a także sekcją i koszykówki i co również cieszy lekkoatletyki i tak dalej. Z możliwością działania wielosekcyjnego, z czego się bardzo cieszymy. I dziś, proszę Państwa, te zaledwie jedenaście lat zaowocowało już, z czego się najbardziej cieszymy, kolejnymi medalistami olimpijskimi, wychowanka tego klubu, Justyna Iskrzycka, to przede wszystkim nasza nowa chluba i nadzieja. Także cieszymy się, proszę Państwa, z ogromną radością i przyjemnością, wspólnie z asystą pana przewodniczącego Rady Miejskiej Bartłomieja Fajfera wręczymy w imieniu władz samorządowych Czechowic-Dziedzic tę nagrodę naszemu, naszemu klubowi wielosekcyjnemu M K S Czechowice-Dziedzice. Prosimy pana prezesa o odbiór nagrody. Dziękuję w ten sposób wszystkim działaczom sportowym, trenerom, przede wszystkim zawodnikom i życzymy dalszych sukcesów.
Wielkie brawa, wielkie gratulacje! To naprawdę ważna nagroda, drodzy Państwo.
Bardzo chciałbym podziękować za to wyróżnienie w imieniu zarządu, w imieniu przede wszystkim zawodników, bo to dzięki nim tu jesteśmy i odbieramy tą tak zaszczytną nagrodę. Naszych zawodników na tą chwilę, na tą chwilę zrzeszamy ponad pięciuset zawodników. W naszej dziesięcioletniej historii przewinęło się ponad cztery tysiące zawodników i z nich jesteśmy bardzo dumni, że reprezentują naszą gminę na arenie krajowej oraz międzynarodowej. Jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję za to wyróżnienie. A korzystając z okazji, chciałbym wszystkich rodziców poprosić o to, żeby pamiętali o aktywności fizycznej swoich dzieci. I pamiętajcie o tym, nie każdy musi zostać mistrzem. Dziękuję bardzo.